Wracam właśnie z Łomży, gdzie nagrywałem dla Was skrzyżowania, nie trasy egzaminacyjne, bo nie ma nigdzie żadnych tras egzaminacyjnych. Jeżeli ktoś Wam wciska kit, że mamy trasy egzaminacyjne nagrane, to po prostu wciska Wam kit, bo żadnych tras egzaminacyjnych nie ma. Ale są miejsca, które warto znać, warto się wcześniej z tymi miejscami na mapie danego miasta zapoznać, bo każde miasto ma swoje pułapki egzaminacyjne. Łomża też. I czy warto zdawać w Łomży? To wszystko będzie na moim kanale na TikToku i na YouTubie, właściwie na YouTubie więcej, więc subskrybujcie kanał na YouTubie Grzegorz Wójcik, Twój instruktor nauki jazdy. Tam będzie wypowiedź pana dyrektora WORD Łomża, będzie wypowiedź pani instruktor, pana instruktora, którzy będą mówili, jak zdaje się egzamin na prawo jazdy w Łomży. Subskrybujcie mój kanał, ten i na YouTubie. Grzegorz Wójcik, Twój instruktor nauki jazdy. Do zobaczenia, filmy już niedługo.